Hej kochani, witam Was w kolejnym Zdrapmasie na kanale. Dzisiaj już dzień 14. Mój asystent ma wolne, także mój nie ma asystent, siedzi tu z boku, wspiera mnie duchem. <laughs> Co się za głowę złapał? No biedactwo. Zaczniemy od tego misia, którego tu trzyma. Od czternasteczki. Czas leci jak szalony, 10 dni jeszcze. Słuchajcie uważnie, oglądajcie. Dziękuję Wam pięknie za obecność. Taka czekoladka dzisiaj od dawno nie było. Także super, skonsumuję. Weź mi tam gadzino, połóż gdzieś z boku. Czekoladeczka jest. Spanci tu też nadzoruje z boku, jak mi się uda. Chodź Spanci, pokażesz się swoim widzom. Chodź, chodź, chodź do panci. O Jezu, jaki ciężki pancia dobrze karmi, nie? O, no ja wiem, pokaż Spanci. Nie chcesz. Nie chcesz, dobra. O, zbliżenie. Odkładamy Spancza. No i już nie będę cię tu dręczyć. Weźmy może sobie teraz czternastkę, biedny tu Spanci sobie myśli, co ta wariatka chce. Czternasteczka. O, poszła z okienkiem. Miodek, Earl Grey. Miodek, czyli taka jak już była. Nie zaskoczyli mnie. Nieładnie z ich strony. Dobra. Zalando, czternasteczka. Gdzie jest czternastka? Tu jest takie duże okienko, raczej szufladka. No i co my tu mamy? Maskara. Czarny tusz do rzęs. No i fajnie, jak się tam raz do roku maluję, ale tusz zawsze myślę się przyda. Czarny, klasyczny, bo nieraz widziałam w tych kalendarzach jakieś niebieskie, zielone, czarny. Jak najbardziej jest ok. Będę testować. Teraz weźmiemy sobie może miotki, bo tu mam, widzę już u góry. Co my tu mamy? O, pasta, kurczę, znowu pasta. Były migdały, były nerkowce, teraz są pistacje. No i fajnie, będę testować. Chociaż powiem Wam szczerze, nie jestem jakąś wybitną fanką pistacji, ale spróbujemy. No i czternasteczka flakoni. Chodź tu. Coś leciutkiego. Zobaczymy, co my tu mamy. O, jakieś badziewko. Jaki chociaż może nie, zaraz zobaczymy, bo tu widzę taka znana Marka Shiseido. Płatki pod oczy dwa razy. No to nie gówienko, bo Shiseido to ponoć dobry towar. Jeszcze fajnie, bo w jednym okienku dali dwa razy płatki pod oczy, także przetestuję. Zobaczymy, czym się ludzie zachwycają. No i co? Odkładam kalendarze, okienek coraz mniej. No i słyszymy się za chwilę na zdrapeczkach. No i jesteśmy na zdrapeczkach. Niestety tu też muszę mieć lampę, bo jest ciemno. Pada cień, ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać już na drapaniu. Obraz widzę, jest ok. Mam nadzieję, że Wy też widzicie ok. Mamy lotka, Super 7, pensja, taki standardowy właśnie zestaw za 3 zł, szczęśliwe linie. Klasycznie szybka piłka, dzisiaj jest mega krzyżówka. Numerek 15, zostawiłam tutaj na każdej po 4 literki. Pewniaczka nie ma. No i ta nieszczęsna choinka, świąteczny kalendarz, 14 z paczki. Powiem Wam, dramat, to jest ta choinka, niedobrze się już robi drapiąc. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za wczorajsze miłe słowa. Pamiętajcie, żeby oglądać, słuchać, no i być na bieżąco pod filmami, żeby brać udział w zabawie. Ok, sztabki. Mamy raz, worek jeden i drugi, monety raz i dwa. Także jak nic nie pominęłam, to tylko 5 symboli, a trzeba mieć 6, żeby zapłacili. Przypominam właśnie, że 24 trzeba będzie podać hasło, które się utworzy. Komentarze będą ukryte. Słonik numer 48. Nie będzie zgapiania od siebie, chyba że coś mi zepsują i się komentarze odkryją. Ale to i tak trzeba być obecnym pod każdym zdrapmasem. Nie ma słonika, więc samo napisanie hasła nic nie da. Super 7, numerek 95. Jest 6, 2, 8, 5, 9, 4 i 3. Myślę, że tak 27 właśnie. Nie 27, co ja opowiadam. Pensja numer 36. Że po prostu do 26 do 16, czyli dwie doby będziecie mieli czasu na nadrobienie i wpisanie hasła. Szukamy 9, 21. Ja potem do końca roku sprawdzę sobie każdego, czy podał dobrze hasło, czy był pod każdym filmem. Nie ma nic. Zrobię sobie listę osób, które biorą udział właśnie do końca roku, a po nowym roku wyłonimy razem zwycięzcę. Numerek 66. Trzymajcie kciuki, korona i krab. No i zapomijanie oczywiście, sorry.
Mówię, mam lampę, to dzisiaj może rzeczywiście być ten obraz nieidealny. 2 dni było ładnie, a dzisiaj już znowu trzeba się doświetlać. Także może być różnie, złoto i klucz. Staram się jak mogę. Ok. Serce i śliwka. Daliby coś, kurde, wygrać. Naprawdę, na razie nie mamy nic. Wiśnie i słoń. No i co, albo nie dowidzę, albo nie ma. Gruszka i kwiatek. Winogrono i arbuzik. Okej. Nie okej, bo nie ma wygranych. Jabłko i pik. Dobra. Sakwa i biedronka. Biedronka. Okej. Diament i pomarańcza. No i ostatnie dwa, garnek i truskawka. No i nie ma nic. Także elegancko na razie. Elegancko. No ale co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Weźmiemy teraz choinkę, krzyżóweczkę sobie dokończymy na końcu. Czy w końcu w tej 14 będzie jakaś gwiazdka? Jest ciuchcia, czapa, kula, stroik, świeca, renifer, piernik, sople, sanie, rękawica, bałwan, skrzat, łyżwa, kartka, szyszki, anioł, kożuch, trąba, kominek, nie no, żenada, bęben, skarpeta, lizak, dzwon i choinka. Nie ma, kurde, gwiazdki, nie no, w pale się już nie mieści. Trzy takie same kwoty, ja ich wysadzę w kosmos. No i nie ma, nie, żenada, po prostu żenada. Szukamy Mikołajca bez jajca, a jest znowu dziad. Nie, w pale się nie mieści. 14 zdrapek i tylko jedna zdrapka była wygrana jak na razie. Po prostu powiem wam, te choinki, no głupi był to pomysł, naprawdę.
Całe szczęście, że tam być musi coś jeszcze, bo naprawdę żenua. Krzyżóweczka z numerem 15, chyba mówiłam, w razie czego powtarzam. Nic mu się tu nie ułożyło, przynajmniej na tej pierwszej i lecimy. Jak tu nic nie będzie, no to będzie pierwszy raz odcinek na zero. Pięknie. O, no ale i tak bywa. Ozon, nic nie poradzę. O, o, o. Sama sobie nie wydrukuję. A fajnie by było. S, Oslo. Zawsze kuszą. No, po dwa, po to. I. Jest trzeci, jest wygrana. No fajnie. Mamy zwrot już dwie dychy. Kamień z serca. <laughs> Bo już myślałam, że zakończymy tu. Mamy ozon, Oslo i mit. No to chociaż tyle. I H. No to już nic nie dołożymy. H nam dowalili. Ale jest. Upewnijmy się jeszcze. O, S, L, O. Jest ozon. O, Z, on. Jest mit. My i ty. Jest. No kurza twarz. Całe szczęście. Odetchnęłam. Tutaj co mamy? Dwa wyrazy w drugiej. Ibis i gra. Tutaj jeden. Igor. Także zobaczymy. Będziemy się przesuwać. Mam nadzieję, że to widać. O tak, zrobimy sobie, będzie lepiej i będzie mi wygodniej drapać. Ok. Lecim. Kurza twarz, no. Nie mogę się ogarnąć, jak stara babcia. Dobra. C. C, C, C. C, C, C. W Gdańsku C, C, C zlikwidowali. Ruch. Znaczy nie w całym Gdańsku, gdzieś tam, znaczy w sumie nie wiem, czy gdzieś tam zostało. Bo w galerii u nas w obu galeriach zamknęli. E. Rabel. Nic tu na razie nie dokładamy. Tu o pominięte. No niestety. Pomijam, pomijać będę. E. E, E, E. Ok. Przedostatnia literka F. No to F to mi jest bardzo potrzebne. Bardzo, bardzo. I M. Jest trzeci wyraz na drugiej. To już mamy 4 dychy. No pięknie, powiem Wam, pięknie. Pięknie, normalnie wzruszyłam się. <laughs> Ja sobie robię oczywiście. Mamy tutaj ibis, czy ibis jest iby, is jest. Gra, gry, a jest i marchia. O matko, my, ary, cychy i a jest. No to fajnie, no to 4 dyszki są, od razu lepiej. To dzisiaj normalnie rekord. Teraz tutaj mamy wyraz kibic, tutaj mamy kos. No zobaczymy, czy coś dołożymy w lotto, można być zachłannym, a co tam? W. Owies drugie. Ok. W, W, W.
W. Czyli warto było wziąć tą krzyżówkę po długim czasie. Się odbraziła. J. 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 Ok. J. Objaw. No, wygrane bezobjawowe. T. O, ale mi się w brzuchu przelewa. O, panie. T. T. Ale nic tu nie dokładamy. T, T, T. Tort to jest drugie. No i ostatnia literka Z. Ale nic nam tu nie da. No niestety wychodzi na to, że mamy 4 dyszki. Nie pamiętam kontrolne, chyba D. Sprawdźmy. D jedno jest i jest drugie. No i fajno, fajno. 4 dyszki dzisiaj. A teraz okienka. Zaczniemy od tego. I dzisiejsza literka I jak Iza. Czternasteczka. Lizak za 3 stówki. To nie wiem, z czego ten lizak. I angielski kalendarz. Dwa różne, wieniec i kurteczka za milion. No to już trzeci milion w tym kalendarzu, powiem Wam, na bogato. Także podsumowanie, w sumie to już myślę zrobione. 4 dyszki w krzyżówce. Bardzo jestem zadowolona. Fajnie, mam nadzieję, że cieszycie się razem ze mną. Jeżeli chodzi o kalendarze, pasta pistacjowa, jeżeli nie ja, to małżonek zje, bo lubi pistację. Maskara, czy tam masakra czarna, czekoladka zaraz zjem. Shiseido, 2 razy płatki pod oczy i herbatka. Żegnam się z Wami, do juterka, pa, pa, pa.